Halo, halo? Bogusław?
Tak.
Mam dla ciebie bardzo ważne zadanie.
Ważne zadanie.
Tak, bo widzisz, jak to delikatnie powiedzieć, w naszym klasztorze sióstr dzieje się coś bardzo niedobrego.
A dokładnie co takiego?
Ponoć zachowują się jak nastolatki, śpiewają wymyślone przez siebie pieśni, trenują fitness jakieś czy coś takiego, jedzą jakieś dziwne potrawy.
I co w związku z tym?
Musisz sprawdzić, co się tam dzieje i przekazać mi wszelkie informacje, czy to jest prawda, czy nie.
Ale jak ja mam to zrobić?
I w tym rzecz, Bodek, musisz się przebrać za siostrę.
Za siostrę? To jakiś nonsens.
Tak, tak, to trochę nonsens, ale tylko w ten sposób dowiemy się, co tak naprawdę się dzieje. Wiem, że nikt inny nie podoła temu zadaniu tak jak ty.
Ale błagam.
Jutro tam jedziesz i bez dyskusji. To jest misja.
Misja, ale jestem facetem.
To się przebierzesz. Zaraz powinien ci ktoś doręczyć kostium. Tymczasem zaraz zadzwonię do siostry i poinformuję je, że będziesz niebawem u nich jako nowa siostra przełożona.
Ale jak to przecież?
Siostry sobie siedzą jak grzeczne dzieweczki, szerzą ludzkie dobro, niczym aniołeczki. Codziennie pracują, pomagają ludziom, modlą się i nigdy, nigdy nie marudzą. Zbierają kwiaty i się opiekują, sprzątają w klasztorze, często coś gotują. Zawsze i we wszystkim dostrzegają miłość, proszą, aby nic ich nie rozłączyło. Siostry sobie siedzą jak grzeczne dzieweczki, szerzą ludzkie dobro, niczym aniołeczki.
Na najjaśniejszą panienkę! Kto wymyślił, żeby po nocy zakradać się do klasztornej piwnicy?
Ciszej bądź, bo jeszcze obudzisz siostrę przełożoną. Nie bądź śmieszna. Przecież dobrze wiesz, że siostra Józefina głucha jest jak pień.
A skąd niby wiesz, że pień jest głuchy?
Psia kostka, Aurelio, tak się tylko mówi.
Oj, czepiacie się siostry! A może Stwórca jej się śni, przez co w nocy lepiej śpi?
Na litość boską, czy siostra ciągle musi coś podżerać?
Muszę, muszę, bo mnie ta nocna schadzka stresuje. A kiedy jestem zestresowana, wtedy zawsze jem czekoladę. No co? To mnie uspokaja.
Chciała siostra powiedzieć produkt czekoladopodobny. Otóż, moje kochane siostry, to nie jest prawdziwa czekolada z drzewa kakaowca. To tylko produkt cukierniczy mający w założeniu być podobny w wyglądzie i smaku do prawdziwej czekolady. Prawdziwa czekolada produkowana jest z mleka, cukru, miazgi kakaowej i tłuszczu kakaowego i różnego rodzaju składników. Tymczasem w produktach czekoladopodobnych mamy tańsze zamienniki.
Eulalio, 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 daj już spokój, bo ktoś nas jeszcze usłyszy.
Niech słyszy, słyszy! Chciałam was tylko, siostry, uczulić, że najzdrowsze są tylko owoce! A zaraz, zaraz, gdzie siostra Halinka?
Nie ma, nie ma.
Jak to nie ma?
Normalnie powiedziała, że w piwnicy jest zimno jak diabli, że ona nie zamierza przychodzić, bo zmarznie i na starość dostanie zapalenia stawów.
No i dlatego w klasztornej izbie została.
Też mi nowina. Wczoraj jak siostry były w ogródku, też nie chciała wyjść. Dlaczego, dlaczego? Ja wiem dlaczego. Bo wiatr wiał i czego się bała? Ja wiem czego się bała. Zapalenia ucha. Nie mówi się o nieobecnych. To niegrzeczne.
O, o wilku mowa, a raczej o siostrze.
A niech to dzwon zadzwoni, co siostra na siebie ubrała.
Jak to co? Czapkę z wilczymi uszami i koszulkę.
Dobra, widzę, że jesteśmy już wszystkie. A więc odliczamy.
Halinka.
E, Franciszka.
Abella. Delfina. Leokadia. Blanka.
Eulalia.
E, Jadwinia.
Goretta. Adelaida. Aurelia.
Adrianna.
I ja, Zygfryda. Otóż siostry. Posłuchajcie. Bóg mi świadkiem, wścibstwo do mych cnót nie należy. Ale kiedy z wczorajszej mszy wracałam, przypadkiem, nie chcąc, podkreślam, przypadkiem usłyszałam, jak siostra przełożona rozmawiała przez telefon. Przez telefon! No przez telefon!
No i?
No i, no i z kontekstu wywnioskowałam, że przeorysza rozmawiała z biskupem, który powiadomił ją, że do klasztoru wstąpi nowa siostra.
I ty nas, siostro, po nocach z łóżek wyciągasz?
Żeby nas tylko powiadomić o nowej siostrze.
I w dodatku tylko dlatego nikt z nas się nie wyśmiał, ale to zabawne.
Drogie siostry, gdyby tak rzeczywiście było, to bym was tutaj nie ściągała, prawda?
Prawda.
Otóż ta nowicjuszka ma zostać tu tylko po to, aby zastąpić siostrę przełożoną i za nią obowiązki klasztorne wypełniać.
Oż ty piernik, niech to dudel świśnie!
Jadźka! Jadźka!
Kurczę, pióro Jadwinia! Wybacz panie, poniosły mnie emocje. Też mi wieść! Jeszcze tego brakowało, żeby jakiś żółtodziób nam siostry zastępował. Chociaż stara Uparta. Głośno śpiewa. Śpiewa jak kojot. Za żadne skarby. Niesamowita. Ja też. Ty też? Ja też. Ona też. Dlatego siostry! W jedności siła, alleluja. Musimy coś wykombinować, aby pomóc naszej siostrze.
Amen!
Ja wiem! Ja wiem! Może napiszemy petycję?
Ale jaką petycję?
Pet to po angielsku zwierzę, to na pewno ma coś wspólnego ze zwierzęciem.
Co? Nie, no jakiś protest przeciw.
Daj spokój, przecież dobrze wiesz, że biurokracja w klasztorze nie przejdzie.
Czyli co mamy zrobić?
Wyjście jest tylko jedno. Musimy jej pogonić kota.
To ona ma jeszcze kota?
<laughs> Jakiego kota? Coś ty znowu wymyśliła, tak się tylko mówi.
Musimy ją raz na dobre przepędzić.
Tak, aby raz na zawsze odechciała się z nami mieszkać!
Mieszkać!
Stop! Siostry! Przecież to jest niechrześcijańskie!
Motyla noga! Przecież w służbie, że w słusznej sprawie walczymy! Do boju!
Do boju.
Do boju! Siostry, do boju! Musimy pozbyć się jej, bo przez nią nie mamy spokoju. Do boju, siostry, do boju! Do boju, siostry, do boju! Nie chcemy jej w naszym klasztorze. Niech zjeżdża stąd na traktorze. Do boju, siostry, do boju! Podłożymy jej robaki, które plączą jej się w kudły. I wyrwiemy jej te kłaki, podrzucając je do zupy. Podłożymy jej robaki, które plączą jej się w kudły. I wyrwiemy jej te kłaki, podrzucając je do zupy. Do boju, siostry, do boju! Musimy pozbyć się jej, bo przez nią nie mamy spokoju. Do boju, siostry, do boju!
Cóż siostra tak wcześnie wstała? Przecież zbiórka z siostrą dopiero za kwadrans.
A bo całą noc spać nie mogłam. Tak się przejęłam losem naszej kochanej siostry. A mnie się wydawało, jak w nocy do izby z piwnicy wracałam, że przeorysza płacze w swoim dormitorium.
Martwi się o nas, bo jak własne dzieci nas pokochała.
Ciekawe, czemu z rana nas wezwała.
Pewnie chce nam obwieścić dobre nowiny.
Przestańcie mnie denerwować, bo wyjmę czekoladę!
Nie jedz, nie jedz, bo utyjesz jak mors i habit trzeba będzie nowy szyć. A przecież wiesz, jak siostra przełożona szyje habity. Wyglądają jak...
Piżamy dla kosmonautów! Habit, habit. O, już wiem, podobne słowo w języku angielskim to rabbit.
Rabbit? Zając.
Kurdziu, murdziu, chyba nie będziecie teraz gaworzyć o zającach.
Cicho, cii, siostra przełożona idzie.
Witam was, kochane siostry. Mam nadzieję, że dobrze spałyście tej nocy.
A co siostra ma takie podpuchnięte oczy?
A nie, to tylko te mm, początki zapalenia zatok. Tak, przymrozek jest, to i się musiałam przeziębić.
Na zapalenie zatok polecam siostrze maść ze świstaka rozgrzewającą. Świetnie inhaluje, do tego sprawia, że jej skóra nabiera kolorytu.
Oj, Halinko, cóż ja bym bez ciebie zrobiła? Jesteś naszym klasztornym medykiem.
Medykiem?
Medykiem doktor, doktor, czyli lekarzem.
A. Otóż, moje kochane siostry, chciałam was przed poranną mszą poinformować, że dzisiaj do zakonu wstąpi nowa siostra.
Sam biskup z Radzymina.
Z Radzymina?
Tak, z Radzymina nam ją przesyła. Nowicjuszka będzie na pewno bardzo poddenerwowana. Zaiste, pamiętacie, jak człowiek boi się tych pierwszych dni w zakonie. Franciszko, razem z siostrami przygotujcie jej izbę. Pościelcie jej łóżko i niech się poczuje jak w domu, bo teraz zakon jej domem się stanie. Eusebio, ty z siostrami przygotuj jakiś pyszny posiłek, żeby nam się siostra uradowała. Tak, a ja... A ja napiszę jakąś pieśń pochwalną. Na pewno siostra się wtedy ucieszy. Ale przed tym zaśpiewam.
Moje duszki kochane, klasztor był moim domem. Przyszedł czas się pożegnać z moim rodzinnym schronem. Żegnajcie siostry, nic już nie będzie takie samo. Żegnajcie siostry, odchodzę. Żegnajcie siostry, nic już nie będzie takie samo. Żegnajcie, odchodzę. W życiu nic nie trwa wiecznie, taka jest moja wola. Nic już począć nie mogę, naprawdę od was odchodzę. Żegnajcie siostry, nic już nie będzie takie samo. Żegnajcie siostry, odchodzę. Żegnajcie siostry, nic już nie będzie takie samo. Żegnajcie, to koniec.
Ale ten dzień męczący. Nie sądziłam, że wymyślanie złośliwości może być takie wykańczające.
Ja z Perpetuą poszłyśmy jej izbę przygotować. I tak sprzątałyśmy, sprzątałyśmy, aż wszystko lśniło jak porcelana. Wtedy siostra Perpetua wymyśliła, że nie możemy jej przyjemnego dnia zmarnować. I poszła do apteczki.
Tam
Ją
I całą izbę tym wysmarowałyśmy.
Oj, mówię wam, siostrzyczki, śmierdzi tam jak w piekle, oddychać się nie da.
Wtedy siostra położyła się na łóżko. A wygodne, że na piętnaście minut przysnęła.
Wygodne.
To ja w tym czasie poszłam do piwnicy. Wzięłam piłę i mnoga od łóżka się upiłowały. A teraz to już jest jak statek na morzu.
Aleście łebskie siostry!
My w kuchni kotlety kaszankowo-szpinakowe przyszykowałyśmy.
Siostra dodała szczyptę gałki muszkatołowej I polała wszystko zalewą octowo-śliwkową.
I kary.
Paskudne połączenie. Akurat napatoczył się nasz pies powsinoga. Powąchał i uciekł. A wiecie, siostry, że wybredny to zwierz nie jest.
Także siostry, dla was po bułce.
Dziś będziemy pościć, bo tego obiadu przełknąć się nie da. Niech każda przed obiadem bułkę zje, bo inaczej będzie chodzić głodna.
Good Hunter.
Ja myślałam, że Węgry.
Myśmy z siostrą pieśń przyszykowały. Ale usłyszą ją siostry dopiero po obiedzie. Musi być przecież jakaś niespodzianka.
Tymczasem rozejdźmy się z osobna i do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Nie, nie. Boguś, weź Bon, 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 bon.
Witamy siostrę w naszych skromnych progach. Mam nadzieję, że siostrę podróż zanadto nie wymęczyła. Wymęczyła. Wymęczyła.
A nie, całą drogę spałam, także nie zdołałam się zmęczyć.
Pozwoli, siostra, czy weźmiemy walizkę?
Ała! Zrobiłyście to specjalnie.
Siostra Eulalia i Jadwiga wskażą siostrę jej izbę. Niech się siostra spokojnie rozgości. A my tymczasem spotkamy się na obiedzie. Na pewno już siostra zgłodniała, przecież taka późna pora.
Oj tak, przyznam szczerze, marzy mi się ciepły posiłek.
W takim razie do zobaczenia na obiedzie.
Brzydka jak stary pierdno.
Fu, i co ona ma z tym głosem? Jakiś nienaturalny.
Wygląda jak jakaś chłopczyca. No, kształtów kobiecych to ona nie ma.
Słyszałyś, siostry, że marzy jej się ciepły posiłek, dlatego taka chuda.
Chuda czy gruba, siostrę naszą chce wysiudać.
No, i jak to niby będzie teraz cwaniaro po angielsku, co? E, hmm. Mm-hmm. Siu. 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 Słyszał pan? Siu.
Chyba sami słyszałyście. Cieszy się siostra, że będzie z nami w zakonie.
Oj tak, marzyłam o tym.
Tak, nas ta informacja też bardzo ucieszyła.
O tak, jesteśmy
Niebo wzięte.
A oto siostry izba.
Prawda oczywista?
Tak, ale panuje w niej dziwny zapach.
Zapach? A, to pewnie pozostałość po dezynsekcji.
Wie siostra, miesiąc temu mieliśmy straszną plagę pluskiew w klasztorze.
Rozmnożyły się dosłownie wszędzie. Stąd ten dziwny zapaszek, bo trzeba było wszystkie izby specyfikami wysmarować. Także, gdyby siostrę coś ugryzła,
to na pewno pluskwy.
Ała, zrobiłyście to specjalnie.
Nasza klasztorna pluskwa to Cimex lectularius. To płaskie, czerwone na górze, brązowe od spodu owady o średnicy pięciu milimetrów. Po posiłku, czyli krwi, ich odwłok się wydłuża, wydłuża i staje się wrzecionowaty.
I bardziej perlisty. To jest nimfa, bo jaja pluskwy są bardziej krwiste.
To już siostra sama zrobi rozeznanie. Na pewno są tu i ówdzie. Najbardziej lubią materac. Tam czują się bezpieczne.
I mogą pożywić się soczystą, wystającą spod kołderki
nóżką.
Ach! Taki żarcik. Nieśmieszny? Ja się ubawiłam. Ty też, ona też.
Zabawne.
Pozwolą siostry, udam się na odpoczynek.
Aleśmy ją nastraszyły.
No, ciekawe, czy zaśnie.
Nie, najjaśniejszą panienkę. Co ja narobiłem? Dobra. Boguś, uspokój się, tak? To tylko zły sen, który się szybko skończy. Spokojnie. Wdech, wydech. Wydech. Chwileczkę.